Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu, co? Wstawaj, no wstawaj! Zjadł kciuka?
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czwartym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Angry Birds 2. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad 48 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 8000 subów. Do końca tego roku macie jeszcze czas, więc śpieszcie się, bo będę coś superowego dla was nagrywał i zabawę przed Nowym Rokiem i sylwestrową. Fajerwerki, będzie dużo fajnych rzeczy i ja tam będę i moich gości też nie powinno zabraknąć. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz mi się wydaje, że chyba z dwa poziomy zrobimy. 22 poziom do tego bossa. Se może dojdziemy, przesunę tutaj nagrywarkę, proszę bardzo. Lecimy z tym koksem. O, jeszcze mogę jeża se wziąć. Sonika, a to znaczy Shadowa. Dobrze, dobrze, dobrze. No i w końcu mi się udało. Nad budynkiem przeleciałem, zobaczcie. Jeszcze coś. Dobrze. Odleciał na kilometr. W końcu nagrywam to dla was, moi drodzy widzowie. Cieszycie się, co? Bo ja tak. Dobrze, dobrze, Sonic, Sonic, to znaczy Shadow. Shadow, dawaj. Rozwal. Chyba to już starczy. Teraz trzeci poziom. Dobra, tego zostawimy na czarny ogień. Dobrze, dobrze, wybuchnij. Chyba jest.
Strike. To chyba jest Strike. O, razem z Shadowem Sonika daliśmy sobie radę i wyszliśmy zgodnie z planem i wygraliśmy. Na tego dużego stwora mam tą maskę, bo sobie ją po prostu trafiłem gdzieś tam w jakimś stworze zakupów. Potem wam pokażę jakby co to lecimy z ostatnim doborem. Ja wam pokażę, gdzie to trafiłem. W sklepie jakimś. Dobra. Dobrze, wybuchnij. Nie wierzę. A boss? Jeszcze boss został do pokonania. Co nie wierzę. Tak, tak, tak. Niestety tutaj to ulegnie porażkom. Dobra, dobra, zaraz nagrywam, nie przeszkadzaj mi. Trudno. Wybaczcie, moja asystentka tutaj przyszła i mi ciągle przeszkadza. I nie mogę się skupić. Nie mogę się przez to skupić, że ktoś mi coś gada. Dobrze, dobrze. Jabłko wybuchło. To teraz przechodzimy dalej. Do bossa. Boss przeszedł właśnie tutaj. No nie będzie zbyt łatwo. Ale w końcu do odważnych świat należy. Weźmiemy tę bombę. Dobrze, dobrze, bój się, bo się, bój się. Bój się, bo się. Weźmiemy sobie na cel tego tutaj. Dobrze, dobrze. Wciąż leci do góry. Ale jeszcze tyle do zrobienia nam zostało.
No nie wierzę, nie wierzę. Dlaczego tak jest, że boss jeszcze nie upada? Chyba nie za dobrze mi poszło z tego, co wiem. Chyba przegrałem. Przegrałem z bossem niestety. Jak tutaj to robić, żeby z nim wygrać? Będzie ciężko, ale będziemy próbować. Jeszcze raz. Boss jeszcze przejdzie na któryś poziom, ale będziemy musieli go ocekać. Dobra. Teraz jeszcze weźmiemy tą konstrukcję. Musi się rozwalić. Dobrze, dobrze. Tutaj poszło mi zacnie. Tutaj dobrze mi poszło. No. No nie. Co, przegrałem? Tak, niestety. Wiedziałem, że po prostu przegram. Oni się ze mnie śmieją, bo przegrałem. Niestety. Będę próbował dalej, dopóki raz czegoś nie zrobię. Ale ta konstrukcja, zobaczcie. Dalej, dalej. Dobrze? Jedno jest. Jedno jest, ale jeszcze bossa trzeba będzie ubić. Przeleciał. Szef Pig.
Jak tutaj ubić tego bossa? Zobaczcie. Nie będzie tak łatwo, jak myślałem. I tutaj też porażka, bo jeszcze bossa nie ubiłem. A oni i tak się śmieją. Tutaj przynajmniej 30% tego jego życia zostało. Dobra, przechodzi to na następny poziom. Dobra, dobra, ustawię natężenie. I tak bot dalej żyje. Zobaczcie. Jeszcze żyje i ma się dobrze. Niestety 52%, a to musiałbym absolutnie go załatwić, żeby wygrać tą rozgrywkę. Dalej nic. I mi się wydaje, że to na dzisiaj koniec. Teraz pokażę wam, jak zdobyłem to coś. To coś zdobyłem z tą maską do tego czerwonego ptaka.
O tutaj. Tutaj trafiłem tą maskę, jak widzicie. Teraz odbierzemy sobie paczkę. Nie szkodzi, że nie wygrałem, ale pierwszy mecz bez problemu mi poszedł i tyle. Proszę bardzo, zabieramy to sobie. I to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag czwartego odcinka z Angry Birds 2, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Ho, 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 wesołych świąt wam życzę, moi drodzy mieszczuchy. Pa, pa.